Siemano widzowie, z tej strony Oliwier. I dzisiaj nagrywamy odcinek z Lego Ninjago Fortnite, nowy sezon. I mówiłem już wam, że wrócę wtedy, kiedy zacznę to ulepszać, no to już idę to ulepszać. Okay, idziemy sobie na sam dół, kraftujemy jedno. Nie, nie mów, że mam nie dość. Albo nie mam dość? Czy nie mam dość? Błagam, błagam, żebym miał dość. Mam dość, kraftujemy. Uuu, jakiś posąg bubla. <gasps> I kolejny poziom. Nie, zawsze nie może być za dobrze. Tego białego mam, żółtego ile? Aż dwa? Okej, żółtego mogę już zacząć też. Plus dwa. Nie, nie mam dość tej esencji niebieskiej. Sprawdzę w skrzynkach. Okej, ale sprawdzę jedno ważne. Mam coś nowego do skraftowania. Kiedy kraftujemy, to dostajemy jakby nowe rzeczy. I nie wiem, co tam dało to w ogóle. Level 7. 7 hodowlanych zwierząt mamy. No nie mam pomysłu. Ale mogę wam pokazać haki, jak zdobyć najszybciej te olejki rytualne. Jak chcecie je najszybciej zdobyć, ja mam 32 zielonych, 6 no tych, 8 i 5 i kolejne 5 z tych wielkich. Z tych właśnie, jak nie wiecie, co one robią, gdzie jak najłatwiej zrobić te i te, to po prostu pokażę wam, jak to wygląda. Po prostu, gdzie to było? O, co tutaj? Jak pokona dawny mistrz, który przeszedł na złą stronę i stało mu się coś złego. To jest jakby, no tak się nazywa, tak delikatnie. I właśnie on jest rzadki. Będziecie potrzebowali, żeby zrobić zadanie od Lloyda. Będziecie musieli go, wiecie, pokonać. A jak chcecie wiedzieć, gdzie on się respi, to pokazuję na mapie. Te znaczniki, tam gdzie właśnie to widzicie, tam się respią one. Jeden się jeszcze respi tutaj, ale zasłania go mapa. Zróbcie sobie zdjęcie, tak sobie postoję na chwilę.
No tak, jak nie chcecie, to tutaj jest jeszcze kolejna misja, która mówi zabij tego potwora. Pokażę wam, jak nie wiecie, jak macie zrobić to zadanie. Właśnie on. Jego lub jego. Właśnie za te dwa dostaniecie zadanie. Nie próbujcie zabijać go. Znaczy on daje surowce, ale jest słaby. I tylko te dwa wam się zaliczają w tym zadaniu od Cola? Od Ninja Błyskawicy. Od tego typka tutaj. Zejść, tutaj jest te dwa. I dajcie sobie teleporty, a jak chcecie zrobić jak najszybciej te olejki rytualne, to nie musicie zabijać te właśnie kolosy. Jak chcecie dostać żółte, to po prostu idziecie na sam koniec map, tutaj lub tutaj. Nie idź na inne leony, bo tutaj tylko... Tutaj są tylko inne światy już z Lego Ninjago, znaczy Lego, normalne Lego Fortnite. Tutaj się właśnie zdobywa te giganty. A jak chcecie jak najłatwiej zdobyć, to pokazuję na mapie, gdzie są te najlepsze spawny. Tutaj jest jeden, tutaj jest jeden, tutaj i tutaj jest chyba jeden. Jak chcecie je odblokować, to po prostu chodźcie. Poczekaj, to potrzebuję? <clears throat> Potrzebuję to, czy nie? Nie, to nie to. Lodowa esencja. <clears throat> Lodowa esencja. To jest to. Już sam nie wiem. Wszystko wygląda tak samo tutaj. No nie. O matko. Ale wracając, mamy zadanie, żeby skraftować. Ale co mieliśmy zamiar skraftować? Jak nie umiecie czytać lub coś, to dajcie sobie na książkę, dajcie sobie właśnie u tego i piszcie, co musicie skraftować. Tak szczerze, to ja tak używam takiej techniki, jak ktoś, kto nie chce czytać lub nie chce mu się, to możecie tak zrobić. Musimy zdobyć jaki element? Ten. Nie mamy dość tego. Słabo. No to pójdę skraftować sobie. A ten drugi, bo ten drugi też wyglądał fajnie. Tym wielczeniem. Wielczenie duże. Złoty? Znaczy nie, pomyliłem. Co gadam. Okej, nie ma. No to musimy iść tutaj. Jaki to był? Jaki to był? Jak niebieskie, to ja tylko tracę materiały.
To był... Nie ten, nie ten. To był niebieski. Czekaj, mogę nawet się upewnić. To był niebieski, dwa niebieskie to były. I kolejne zadanie od niego będzie wyliczone. Mam nadzieję, że to wystarczy. Błagam. Tu. Jak macie coś robić, to róbcie to porządnie. Oczywiście. Ja daję na jak macie ten sam level co ja i taktyka, to nie róbcie tego sam, na moim poziomie. Nie zabijajcie smoka, bo wam się 100% nie uda. To mój 90, nie, 8 na 85 albo 4. Nie pamiętam. Okej, stwórz. Jak widzicie, mamy zadanie. Następne. No nie, bez kitu, no! Widzowie, po prostu chciałem to tak dużo zlevelować, żebym dostał wreszcie jakby coś takiego, że jak wchodzę sobie tutaj, to mogę po prostu, będzie tutaj taki młot i z tego młota będę mógł, no wiesz, różne rzeczy po prostu do niego pododawać i wtedy będę mógł sobie dać na jakby na jego broń tego, jak się nazywa, tego ziemi. Napiszcie w komentarzach. Ale jak mam już się poświęcić, niestety muszę to zrobić. A jak mam to zrobić, to już robię to na tym. Na shurikenie. Lipa! Jak widzicie, to mam już ten shuriken, ale straciłem zbyt dużo. Ile mam tych złotych? Ale mam 5! To na No bez kitu, no! O matko, da się zaboleć głowa od tego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A nie, nie da się 5! To zrobię jeszcze z bambusa. No. I jak chcecie inne takie ciekawostki, to po prostu najlepiej to odblokujcie ten karnet z tego, bo ja odblokowałem i jak widzicie, gram właśnie nim. Dzięki niemu dostajesz mnóstwo tego XP, jak widzicie na mój level, sobie spojrzycie na mój level, to mam już dużo odblokowanych typków. Ej, jeszcze dwa zadania mam od niego. No to spoko. Okej, odblokuj. No to... O, nie! Mój mikrofon. A! Okej, jestem. Shurikeny... Bob. He!
Poczekajcie. Muszę troszkę poczekać. Pam, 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 pum. Ej no. Będę tego żałować. Ale już jak już nie używam zielonego, więc będzie pyci gorsze, ale chociaż coś. Gotowe? Gotowe? Załóż. Pum! Zadanie od niego. A nie, mam wytestować to. Muszę to uexpi. Widzicie? 87 level. Ziemowe wilki. Ciekawe, czy będę im coś zadawać. Oj, już zadaję. I szybko się expi na tym. Idź ode mnie. Hop! Idź ode mnie. Co zrobię? Holy! Co to ma być? To jest zbyt potężne. Muszę mieć to na jakimś młocie. Nieźle. Okej, ej, tak fajnie się poczułem. Okej, mówi, że mam pójść do tego. Jak się nazywa? Zielony Ninja. Lloyd. Lloyd, mam pójść do Lloyda, mówi mi. Okej. Gdzie to? Okej. Okej, bla, bla, bla. Mam skraftować shuriken. Ale ja już skraftowałem. Mondylaro, ja już mam. Poziomu 8. Mam raz, dwa, trzy, cztery chyba jeden w bazie. Kolego, nie mam zamiaru jeszcze tracić. Ja nie chcę tego robić zadania, to jest bez sensu. Wydałem cały mój gold na... Ile mam tego? Mam 5. Okej, wystarczy mi. Są takie głupie zadania te. Czasami nawet nie mam ochoty je robić. Aha. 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 To tak chcecie się bawić? Okej, świnki. Będziecie moją karmą. No, tak, płaćcie, płaćcie. <laughs> Lito nie będzie litości.
No, ale to żeby jakaś panika, która chroni. No tego. Co? A mogę zniszczyć. A mogę. Nie mogę. Ha, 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 ha. Szkoda, że to się nie expi. <gasps> Co? Okej. Mam pytanie, dlaczego na nich... O. Nie mogę? Widzieliście to? On był naładowany? Ej, był naładowany, ale patrzcie, on umie coś takiego robić, a jest na tym samym poziomie, a on nie umie, bo chyba on ma ten efekt, a ogień nie może mieć żadnych efektów. Ale to jest plus, bo ja mogę blokować innych ataki. Okej. No to wracając. Pójdę spać na chwilkę. O, jak wszystko śpi. Ej, napiszcie w komentarzach, jak się oswaja zwierzęta. Kury, świnie, krowy. Bo ja specjalnie zrobiłem stajnię. Taką na kurak. A nie wiem nawet, jak się oswaja kurki. Mięso? Mięsem chyba. Tak jak ja. Każdy lubi mięso. Daję efekty do tego. No. O tak! Chcecie zobaczyć, co ja stworzyłem? Albo mój kolega jakby... Mój kolega, albo w sumie ja, bo to ja buduję bazę. On nic by nie robił. On, patrz, on zrobił. To jakieś turbo jest. Jakaś machina zniszczenia. O, zapomniałem, że nie dodał paliwa. Widzicie na dole? Okej, próbuję jakby to tak ustawić. O, pff. Nie, pff. On się zna na tym, ja nie będę ruszał tego.
I jak chcecie właśnie teleporty, to budujcie sobie teleporty gdzie chcecie. Ja mam jeden teleporter tutaj, jeden tutaj, jeden tutaj. O, i widzicie to? Jakby ten obok, ten obok. Właśnie tam z nich się dostaje dobry loot, jak będzie szczęściarzem. Ja radzę wam pójść na pustynię, bo na pustyni jest dużo tego. Dziur? Nie dziur, tylko wiesz, kopalni. I ja chyba pójdę tutaj. Albo, poczekaj, co ja potrzebowałam do pikonu? Do pikonu? Potrzebuję złoty. Złoty. Ej. Ej, no, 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 tak to nie będziemy się bawić. Dlaczego przed chwilą ja miałem 0 niebieskich kul, a teraz mam ich ile? Widzieliście to, nie kłamcie. Błagam, napiszcie w komentarzach. Co się stało? Dostałem od tego? A jakie ja miałem zadanie jeszcze? O, jak chcecie mnie dodać do znajomych, to tak się nazywam. I jak będziecie chcieli, to dodam was na odcinek. Będzie losowanie komentarzy. Mam zrobić... Mnie coś trafi. Ja zbieram. Nie lubię tego. Nie lubię tego. Nawet jak mam dość kuli. Nie lubię tego. Ja zbieram na złote. Złote, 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 złote. Będę tego żałował. Będę tego żałował, ale strasznie będę tego żałował, ale zrobię to. Jeden. Jeden. Okej. Minus 3. Ale mamy, mamy, mamy to, mamy to. Mamy to, widzowie. Pójdę ogólnie zbudować takie skrzynkę w domu. Gdzie ktoś by... Jestem głupi. Jestem głupi, strasznie głupi jestem. Tragedia. Ja chciałem zbudować, a zapomniałem całkiem, że ja tutaj, że mój kolega tutaj budował swoje rzeczy. Po prostu powiem, że zniszczyłem to. Oddam tu wszystkie rzeczy, które nie potrzebuję. A to będzie najgorsze, bo wy widzicie, gdzie możecie dodać i możecie mu dać wskazówkę koledze mojemu. Ja chowam w moim ekwipunku wszystkie moje najważniejsze przedmioty. Jako taki zapasowy pickaxe lub shurikeny lodu? Nie. Nie. Ja się boję, ja się boję, ja to odbiorę.
I to... Ej. Ej, wait a second, wait a second. Bo tutaj mam epickie skrzynki, może gdzieś tutaj mam. Tutaj mam to. Ile potrzebowałem? 10? Nie, 5. Aha. Okej. Jasne. Ok. No to chyba tyle z tego, widzowie. Już dałem wam najlepsze wskazówki i piszcie, czy wiecie, czy chcecie więcej Lego Ninjago. Lego Ninjago Fortnite. Czy chcecie, dajcie mi wskazówki, jakieś bossy. Bo ja pokonam każdego bossa poza smokiem. Jak wy wbijecie 300, nie wiem, może 1000 łapek w górę, to obiecuję, będę handlował dzień i noc, żeby pokonać tego smoka. Wydam wszystko. Wydam cały mój majątek. Cały mój majątek wydam. I napiszcie, jakie mury mam dać. Bo mój kolega jest kiepski w budowaniu po prostu. O, i mogę zawsze zbudować coś takiego. Nie wiem, czy to ogólnie dobry pomysł. Ej, ładna świątynia. Ogólnie? Ej, no to ładnie. Ale powiedzcie mi, jakie mury, bo już próbowałem, ale ten kolega niszczy i mówi tylko, że chcę to, chcę właśnie te mury, chcę te. Napiszcie mi, jakie mury mam wymienić, ale to zrobię po cichomemu i zrobimy akcję. Akcję hap hap. No to napiszcie ludziska, co chcecie, jakie mury. Dajcie mi jakieś wskazówki i widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.